Witam Państwa bardzo serdecznie na drugim Wielkopolskim Kongresie Gospodarczym w Koninie.
Chciałbym, żebyśmy dzisiaj dyskutowali o tym, co leży nam głęboko na sercu. Leży nam na pewno dobro naszych firm i dobro pracowników, których w tych firmach zatrudniamy. Ale to my, przedsiębiorcy, ponosimy odpowiedzialność za los naszych pracowników i za los ich rodzin.
Cieszę się, że organizatorzy wydarzenia jasno zaznaczyli, że jest ono organizowane dla przedsiębiorców i przez przedsiębiorców.
Apeluję o większe zainteresowanie naszym regionem i jego problemami, by nie dopuścić do jego zapaści. Podkreślam, że zarówno miasto Turek, jak i też wszystkie miasta i gminy Wielkopolski Wschodniej nie są w stanie samodzielnie udźwignąć skutków transformacji.
Gdybyśmy porównali sytuację Konina z innymi miastami średniej wielkości, miastami wielkopolskimi, tutaj w tym miejscu oczywiście nie ma Poznania, bo to absolutnie inna liga, zwróćcie Państwo uwagę, Gniezno, Kalisz, Leszno, Ostrów, Piła, trzydzieści czterdzieści osób na tysiąc mieszkańców, w Koninie sto. Dwukrotnie wyższe saldo migracji.
My mamy dzisiaj problem z zatrzymaniem ludności w wieku produkcyjnym i przedprodukcyjnym i nie ukrywam, że jakość życia czy wpływ na tą jakość życia e, będzie bardzo kluczowa w kontekście procesów migracyjnych dla naszego regionu.
Celem ustawy o zarządzie sukcesyjnym przedsiębiorstwem osoby fizycznej, która weszła w życie dwudziestego piątego listopada dwa tysiące osiemnastego roku, jest ochrona przedsiębiorstw przed skutkami śmierci prowadzących je osób.
Zakładając, że nasza firma ma być długowieczna, ustalenie pewnych zasad i reguł zarówno w rodzinie, jak i w firmie była kluczowym momentem dla nas wszystkich, myślę. Bo my teraz wszyscy wiemy, na czym stoimy i jakby kontynuowanie tej działalności jest dla nas jasne.
Kluczem jest konstrukcja rodziny i właściwa ocena potencjału sukcesorów, bo niektórzy mogą mieć duszę artysty i w ogóle mogą nie być zainteresowani prowadzeniem biznesu. Akurat uważam, że równie dobrze może ten majątek aktywny być zarządzany przez menedżerów zewnętrznych, natomiast dzieci jako właściciele mogą podejmować decyzje o tym, w jakim kierunku chcą, żeby się biznes rodzinny jako taki rozwijał.
Ludność naszego subregionu, liczba ludności gwałtownie spada. Jak widzimy, bezrobocie rejestrowane, to jest świeże dane z lipca dwa tysiące dziewiętnastego, w Polsce jest pięć przecinek dwa procent, w Wielkopolsce całej dwa przecinek osiem procent, subregion koniński cztery przecinek dziewięć procent.
Naszym aktywem, niesamowitym aktywem jest obszar, na którym my działamy, czyli tereny po kopalniach, których mamy pod dostatkiem. Postanowiliśmy, że je wykorzystamy i zrobimy z nich elektrownię fotowoltaiczną. Kolejny projekt, który w tej chwili pracujemy, to jest duża elektrolizerna przy elektrowni Konin. Tam planujemy, powiedzmy, wyprodukować do dwudziestu ton wodoru na dobę.
Na zakończenie pragnę podziękować wszystkim uczestnikom drugiego Wielkopolskiego Kongresu Gospodarczego i zaprosić, zaprosić Państwa na dwudziestego piątego września do Poznania, gdzie odbędzie się drugi dzień naszego kongresu.
Proszę Państwa, serdecznie dziękuję. Jestem naprawdę pod wrażeniem tego i boję się, że strasznie wysoko ustawiłeś poprzeczkę. Nie wiem, jak sobie poradzimy w przyszłym roku, ale będziemy próbować. Dziękuję.